Szukasz domu bez kredytu? Trafiłeś idealnie. Witaj na Zbuduj sam dom. Witam, witam majstry i majsterki. Dzisiaj kolejny ciekawy filmik. Zapewne pamiętacie, jak rok temu dodałem taki film, jak stracić na działce 15 tysięcy złotych. Co miałem kupić działkę tam 68 km od Warszawy z dobrym dojazdem pociągiem, ale tam, jak wiecie, miała powstać niedaleko hodowla trzody chlewnej. Działka miała wszystkie media, kosztowała grosze, bo 15 tysięcy złotych i każdy mi pisał: kupuj, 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 nie przejmuj się tym, ale ja się uparłem i nie kupiłem tej działki. I mieliście rację, bo społeczność lokalna zablokowała powstanie tej, można powiedzieć, ubojni. Mieliście rację, bo jeżeli kupiłbym tą działkę za 15 tysięcy, to teraz te działki widzę, że są w sprzedaży od 25 do 30 tysięcy złotych, czyli w ciągu roku można było podwójnie na tym zarobić. No ale przyznaję się do błędu, nie posłuchałem się was i to był największy błąd, jaki popełniłem. Ale teraz, co wam chcę pokazać, właśnie taką ciekawą rzecz. Tak jak widzicie ten temat filmu Dom 100 metrów kwadratowych za darmo. Ja od pewnego czasu właśnie szukam działki takiej o dużym, bardzo dużym, można powiedzieć, metrażu pod projekt, który planuję pod koniec tego roku. I aktualnie właśnie też taka działka, akurat mi lokalizacja nie pasuje, ale dla Was może być idealna, bo to sprzedaje nawet znajomy mój Przemek, którego znacie z kanału Budowa Domu Samemu Systemem Gospodarczym. I o co chodzi w tym? Przemek sprzedaje tak samo działkę z domem, który jest w stanie surowym, zamkniętym, z bardzo dobrym dachem na wiązarach, z bardzo dobrymi oknami, z bardzo dobrymi drzwiami. Wszystko tip-top, jest to stan surowy zamknięty. I Przemek sprzedaje ten dom w kwocie, można powiedzieć, materiałów budowlanych, które użył do budowy, a właśnie dlatego, że też planuje inną inwestycję i potrzebuje jakby sprzedać akurat ten dom, który tam postawił. I co jest ciekawe, ten dom ma 100 metrów kwadratowych, a działka ma prawie 10 tysięcy metrów kwadratowych. Jeszcze raz powtórzę. Dom 100 metrów kwadratowych i działka prawie 10 tysięcy metrów kwadratowych za 140 tysięcy złotych. Niech ktoś mi powie, że to nie jest okazja. Ja nawet jakbym miał wolne, a nie mam 140 tysięcy, to bym taki dom kupił z działką po prostu jako inwestycję na przyszłość i można by było to później sprzedać dużo drożej. I co najlepsze, w tej ofercie nie ma żadnych haczyków, jak to wiecie, czasami bywa w ofertach sprzedaży. Po prostu ktoś, kto zmienia na przykład swój profil, czy tam inwestycję jakąś chce większą przeprowadzić, to wyprzedaje, wiadomo, część swojego majątku, żeby zainwestować pieniądze w inny projekt.
I tutaj o co chodzi, że dom 100 metrów kwadratowych za darmo? Chodzi o to, że ja na przykład bym kupił tą działkę z tym domem i z tej działki wydzielił jakby kolejne dwie działki i tam na przykład, nie wiem, dzierżawił też część, bo tam jest tak zrobione, że jest około 3000 metrów kwadratowych działka budowlana, to jest tak około 70 metrów na 39, a reszta to jest taki pas 12-metrowy do końca działki. I ja bym na przykład zrobił sobie dwie działki budowlane, tutaj z tego wydzielił na przykład po tam 800 metrów kwadratowych, sprzedał je na przykład, nie wiem, przypuśćmy po no 35 tysięcy za jedną, czyli miałbym już 70 tysięcy jakby zwrócone, a ten pas 12-metrowy, ten długi, który ma prawie 7000 metrów kwadratowych, po prostu bym dzierżawił, nie wiem, jakiemuś rolnikowi, czy ewentualnie nawet sam podjął się uprawy czegoś i później sprzedaży. Więc tak naprawdę moim zdaniem jest to idealna inwestycja. I też właśnie nagrywam ten film z tego powodu, że masa osób do mnie pisze, a bo dom 35 metrów kwadratowych za 35 tysięcy, ale działka to 200 tysięcy albo 150 tysięcy. I chodzi o to, że chcę wam pokazać, że działkę można naprawdę znaleźć w niedużej cenie. Tutaj można powiedzieć, że działka ta, bo tutaj jak spojrzycie ten dom 100 metrów kwadratowych, to przypuśćmy materiały na niego kosztowały 100 tysięcy złotych, czyli 40 tysięcy wychodzi za działkę. To 40 tysięcy złotych za 10 tysięcy metrów kwadratowych prawie? Przecież to jest, według mnie to jest jak za darmo. 10 tysięcy metrów kwadratowych za 40 tysięcy. I zobaczcie, ten dom to jest cena materiałów, a wyobraźcie sobie teraz, jakbyście chcieli taki dom postawić, żeby ktoś wam go wybudował. To są kolejne pieniądze. To jest idealny strzał w dziesiątkę. Inwestycja roku 2019 dla mnie. Według mnie. A co jest jeszcze fajne właśnie w tej ofercie sprzedaży, że na kanale Przemka są filmy, na których on budował ten dom od początku do końca, więc też jest fajnie to, że na przykład inwestor, który chciałby taki dom z tą działką sobie zakupić, może sobie te filmy obejrzeć nawet i będzie wiedział, jak to jest po prostu solidnie zbudowane, bo Przemek ten dom budował dla siebie, nie budował go dla inwestora, tylko i wyłącznie dla siebie. Ale że plany mu się zmieniły, ma nową po prostu inwestycję i projekt w planach, to wyprzedaje po prostu część tego, co ma.
I to jest naprawdę duży plus, że można zobaczyć, jak ten dom powstał, bo kupując na przykład gotowe domy, nie wiecie tak naprawdę, jak one były zbudowane. Wiadomo, jak się to buduje, jeżeli są duże firmy i idą na ilość, no to nie jest to na pewno idealnie zrobione. A tutaj możecie sobie wszystko zobaczyć i obejrzeć, jak było budowane. Działka też ma dobrą lokalizację, bo jest dokładnie 128 km od Pałacu Kultury, od Warszawy. Więc nie jest to ani daleko, ani blisko. Tak w sam raz, jeżeli ktoś chciałby mieszkać pod miastem. Ewentualnie dla osób, które lubią na przykład ciszę i spokój, bo tam nawet jak Przemek wspominał na filmach, tam sarenki sobie podchodzą pod ten dom, są lasy, można wypoczywać. Idealne miejsce, cisza i ostoja. No na pewno też ktoś powie zaraz, a bo 128 km to daleko i tak dalej. Ale tak jak wiecie, no działki, które są blisko, na przykład ja mam działkę, która jest, nie wiem, 26, 27 km od Pałacu Kultury, gdzie metr kosztuje 300 zł za metr kwadratowy, więc działka 1000 metrów kwadratowych, 300 tysięcy złotych, to są ceny kosmiczne po prostu, żeby tutaj kupić blisko. No a tutaj, tak jak widzicie, 128 km od Pałacu Kultury, ceny już wiadomo są niższe, ale tutaj macie już dom, który możecie sobie po prostu spokojnie wykańczać. Nawet tak sobie pomyślałem, że można przecież tylko część jakby wykończyć sobie tam z dwa pomieszczenia, kuchnię, a resztę sobie powoli wykańczyć tam z latami, nie? Wiecie, no, na moim kanale to jest tylko i wyłącznie temat małych domów, ale tutaj tak właśnie, bo tam z Przemkiem się dobrze znam i chciałem właśnie pokazać wam, że te duże domy tak można też trafić dobrą okazję, nawet jako inwestycję, zainwestowanie pieniędzy. I co jest fajne, że to jest stan surowy zamknięty, czyli ten dom może stać na przykład, nie wiem, 2-3 lata i za 3 lata możecie go wykończyć, nie musicie się spieszyć z tym. I tak właśnie nagrałem ten film, bo chciałem właśnie przyznać <laughs> rację osobom, które właśnie pod tamtym moim filmem, jak stracić 15 tysięcy na działce, pisały mi: kupuj, kupuj, nie zastanawiaj się, zobaczysz, to nie powstanie ta ubojnia cała. A ja w zaparte szedłem, nie, nie, co wy tam mówicie, ja wiem lepiej, nie opłaca się i tak dalej. No, ale z czasem właśnie wyszło tak, że wszyscy, większość tam osób właśnie, które komentowała, miała rację, że 15 tysięcy to nie były duże pieniądze, a w tym momencie mógłbym spokojnie 20 tysięcy zarobić na tym. No ale się nie posłuchałem.
No i to by było na tyle. Przemyślcie sobie tam, w opisie dam namiar dokładnie na tą działkę i jak są zdecydowane osoby, to mogą się kontaktować z Przemkiem w celu zakupu tej olbrzymiej działki i tego domu. Możecie też dać znać swoim znajomym, którzy szukają działki do kupienia bądź szukają domu, który już jest na przykład wybudowany. I bardzo dużo osób szuka właśnie działek jak najdalej od dużych miast. Po prostu ludzie uciekają od dużych miast, szukają spokoju. Wiadomo, że dla młodych, bardzo młodych osób nie będzie to atrakcyjna lokalizacja, bo wiadomo, młodzi chcą mieszkać jak najbliżej miast, ale może ci tacy w średnim wieku będą zainteresowani taką działką z takim domem. A nawet jak nie macie komu tam powiedzieć o tej działce, to wystarczy, że klikniecie lajka, czy tam napiszecie komentarz i wtedy się zwiększa zasięg filmu i więcej osób się dowie o tej działce i może Przemek sprzeda ten dom i tą działkę i rozpocznie nowy projekt, nową inwestycję. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. No i tyle, majstry i majsterki. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie. Wojtek ze Zbuduj Sam Dom.